Porady i zdjęcia z odcinka można znaleźć w serwisie dekoria kropka interia kropka p l.
W kolejnym odcinku historia trzypokoleniowej rodziny, która mieszka w nieocieplonym budynku z rozprzestrzeniającym się grzybem na ścianach i z dobudowaną łazienką bez ogrzewania. Jedynym źródłem ciepła są stare kozy, które dla rocznego Damianka stanowią zagrożenie życia. Z ratunkiem przychodzi ekipa programu Nasz Nowy Dom i w pięć dni dokonuje remontu.
Dostaliśmy nowy dom. To tak samo, jakbyśmy dostali nowe życie.
Oglądaj specjalny blok Reklama na ratunek. Wspólnie dla powodzian. Polsat. Jutro osiemnasta czterdzieści, tuż przed wydarzeniami. Oglądaj specjalny blok Reklama na ratunek. Wspólnie dla powodzian. Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym więcej pieniędzy zbierzemy dla poszkodowanych. To prosty gest. Polsat. Jutro osiemnasta czterdzieści, tuż przed wydarzeniami. Już teraz możesz pomóc.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor. Producent jogurtów Fantazja.
Sponsorem programu jest producent leku Magnefar B sześć Forte na niedobór magnezu.
Pewien atrakcyjny poszukiwacz miłości dostanie dziś szansę na znalezienie drugiej połowy. Wybierze się na trzy randki w ciemno, podczas których kobiety przygotują dla niego kolację. Masz apetyt na więcej? Kolacja w ciemno to program pełen flirtu.
Dzisiejszym randkującym jest pięćdziesięcioośmioletni Robert.
Z wykształcenia.
Czy czas się szykować, bo absztyfikant jest już w drodze.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. Tak mało znaczy tak wiele. Rodzicu, odkrywaj talenty i zainteresowania Twojego dziecka z Kinder Chocolate. Do wygrania dziesięć razy piętnaście tysięcy złotych na rozwijanie zainteresowań Twojego dziecka i tysiąc kart podarunkowych. Więcej na kinder chocolate kropka p l.
Prosta decyzja. Epicki wybór. Pepsi Zero. Maksimum smaku, zero cukru.
Hisense Mini L E D. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense Mini L E D. Obraz nowej generacji.
To teraz my, złote misie Haribo. Uuu, czerwone zaczynają. Mój jest żółty i taki spięzowaty. Ja go ugryznę i czuję, że to ananas. Mój wysoko skoknie. A ja zrobię szach mniam.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Wejdź do świata radości Haribo i weź udział w konkursie. Wygraj zakupy V I P do sklepu Haribo lub owocaśny Mystery Box. Regulamin na haribo konkurs kropka p l.
Za każdym wspaniałym chipsem Lay's kryje się wspaniały ziemniak. I szansa na wygraną. Tysiąc złotych codziennie i sto tysięcy złotych w finale. Szczegóły na platformie Joy.
Majonez dekoracyjny Winiary. Kanapkę może zmienić w pyszne dzieło sztuki. Szybkie danie w prawdziwą ucztę. A zwykłe składniki w kulinarny sukces. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów.
Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Technologia robi rzeczy kiedyś niemożliwe. Takie jak ja? Coś bardziej przydatnego. Velofotkę, czyli kredyt na zdjęcie.
Sprawdź, jak to jest!
W aplikacji Velobanku robisz zdjęcie nazwy i ceny produktu, dodajesz do wniosku, a po kilku chwilach masz decyzję i pieniądze na koncie. Wygodny kredyt Velofotka weźmiesz w dużym sklepie, małym lub internetowym. R R S O zero procent. Weź kredyt na zdjęcie. Proste jak kliknięcie. Velobank. Wybierz świat bardziej Velo.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do dziesięciu tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Persil. Bez względu na to, jak trudny był mecz, żel Persil zapewnia głęboką czystość prania i higieniczną czystość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence pięć w jednym z ekstra mocą usuwa zaschnięte zabrudzenia lepiej niż zwykła kapsułka. Dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowe Somat Excellence numer jeden na zaschnięte zabrudzenia.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem. Muszę go mieć! Wypróbuj Bref Power Active.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nowy Perwoll Bloom o zachwycającym zapachu do ciemnych ubrań. Wypróbuj teraz.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Jesienią w Polsacie.
Kupujemy dom z Piotrem. Jest idealny dla nas.
Cześć, Szczepan. Nasze drzwi są zawsze dla was otwarte. Jesteśmy swingersami.
Wymieniacie się partnerami.
Wariatka jesteś, że mi swojego męża proponujesz.
Jesteś w internecie, nago.
To jest niemożliwe.
Mama i tata zgadzają się, żebyś tu grał w piłkę?
Są na wakacjach.
Czemu cię nie zabrali?
Bo robią rzeczy dla dorosłych.
Grzechy sąsiadów. Nowy serial. Dzisiaj o dwudziestej drugiej pięć w Polsacie. Jesienią w Polsacie.
Zamierzam porzucić stan kapłański.
Zajebiście!
Zgrzeszyliście?
Uczynkiem jeszcze nie.
Ja tam bym nie czekał.
Znaleźć się ze mnie kawał ciacha.
Ja ci nawet mogę powiedzieć, jaki piernik.
Poprowadzi pani program kulinarny.
Ja będę gwiazdą ekranu. <laughs> Czy tak gapisz?
Mam z nią romans.
Masz romans z Brygitą?
No to jesteśmy skończeni.
Teściowie. Nowy sezon. W niedzielę zaraz po Tańcu z Gwiazdami.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor. Producent jogurtów Fantazja.
Sponsorem programu jest producent leku Magnefar B sześć Forte na niedobór magnezu.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor. Producent śliwki Nałęczowskiej.
Przed przerwą pięćdziesięcioośmioletni Robert wybrał trzy z pięciu menu i z ich autorkami spotka się na kolację w ciemno. Poszukiwacz drugiej połowy jest już w drodze na pierwszą randkę.
Układam sobie w głowie, co się może wydarzyć, ale zazwyczaj lubię improwizację. Zawartość menu sugeruje
Robertowi dwie gwiazdki, bo dobrze się bawię.
Hmm, a może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Hmm, w co mam się ubrać na pierwszą randkę?
W co mam się ubrać, żeby ktoś ustąpił mi miejsca?
W co mam się ubrać, żeby też tak móc?
Ha, to jest to.
Zalando.
Prosta decyzja. Epicki wybór. Pepsi Zero. Maksimum smaku, zero cukru.
Tymbark, coś pysznego na deser.
Mówisz, masz. Tymbark, mamy na to mus.
Za każdym wspaniałym chipsem Lay's kryje się wspaniały ziemniak. I szansa na wygraną. Tysiąc złotych codziennie i sto tysięcy złotych w finale. Szczegóły na platformie Joy.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
To są moje naturalne rzęsy, nie żadne doklejane czy przedłużane. Stosuję Regenerum. Serum do rzęs i brwi z eyelinerem i ze szczoteczką. Regenerum, regeneracyjne serum do rzęs i brwi, działa i na cebulki, i na włoski. Regenerum zawiera silnie wzmacniające lipooligopeptydy, które stymulują produkcję keratyny budującej włos. W efekcie włosków jest więcej, są dłuższe i grubsze. Widoczny efekt już po dwóch tygodniach. Zmierz sama.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. Can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Paliłem od lat. Jak smok.
Myślałam, że nigdy nie rzucę, ale w końcu kupiłam Desmoxan.
Kuracja Desmoxanem trwała tylko dwadzieścia pięć dni, a nie paliłem już po pięciu.
Już mnie nie ciągnie do nikotyny. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
Nie czekaj. Też kup Desmoxan i rzuć palenie. To prostsze niż myślisz.
Desmoxan. I już nie palisz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na co dzień opływają w luksusach.
Nienawidzę komunikacji miejskiej. Bakterie, zarazki, dlatego potrzebuję swojego szofera. Płacę pięć tysięcy miesięcznie.
A co jeśli młodym bogaczom przyjdzie zmierzyć się ze zwykłą codziennością?
Nie mogłam wyobrazić, no. że ktoś ma dwadzieścia trzy lata, nie umie obierać ziemniaki.
Nauczę się.
Bogate dzieciaki bez kasy.
Nie wyobrażałem sobie, że da się być tak szczęśliwym.
Na pewno będzie inaczej, teraz patrzę na ludzi.
W niedzielę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe. Odważni single ruszają na łowy.
Ale ma nogi.
Zaczyna się od flirtu, potem temperatura niebezpiecznie rośnie.
Skoro ja ci już w ogóle tak jem z ręki, pozwolę ci się związać.
I robi się naprawdę gorąco.
Byłeś grzeczny?
Nie, nie byłem grzeczny.
nie?
Wtedy padają nawet poważne deklaracje.
To chyba oświadczyny.
Młode, młode, Kocham cię.
Jestem gotowa.
Tylko czy to wystarczy, by zdobyć czyjeś serce? Kolacja w ciemno. W niedzielę o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwilę pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Wow! Kupon za uśmiech. Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie. Pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Paliłem od lat. Jak smok.
Myślałam, że nigdy nie rzucę, ale w końcu kupiłam Desmoxan.
Kuracja Desmoxanem trwała tylko dwadzieścia pięć dni, a nie paliłem już po pięciu.
Już mnie nie ciągnie do nikotyny. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
Nie czekaj. Też kup Desmoxan i rzuć palenie.
To prostsze niż myślisz.
Desmoxan. I już nie palisz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hmm. W co mam się ubrać na pierwszą randkę?
W co mam się ubrać, żeby ktoś ustąpił mi miejsca?
W co mam się ubrać, żeby też tak móc?
To jest to.
Zalando.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj. Każdy ma moment, w którym się musi zatrzymać. Chociaż na chwilę. Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz akceptuję wszystkie swoje blizny, te widoczne i te głębsze. Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu. Jestem facetem. Dbam o siebie i uczę się kochać siebie każdego dnia.
Twarz. Włosy. Zapach. Ciało. Isana. Więcej niż sobie wyobrażasz. Za mniej niż myślisz.
Przed przerwą dzisiejszy randkujący Robert był na trzech randkach w ciemno. Sylwia nie owijała w bawełnę.
Niezłe ciacho.
Agnieszka prowokowała subtelnie.
To deklaracja czy zachęta?
<laughs> Raczej zachęta. A z Lidką było kusząco.
<clears throat>